Dzień dobry.
Nie wiem.
Ja jestem Michał.
A ja jestem Olek.
Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego września, a fragment Ewangelii na dzisiaj to: Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Otóż często nie chcemy zrezygnować z jakichś naszych przyzwyczajeń, jakiegoś komfortu, mimo że nawet wiemy, że przyniesie nam to korzyści. I to nie tylko po śmierci, ale również za życia. Wszak kiedy na przykład przestaniemy marnować czas na przeglądanie mediów społecznościowych, będziemy mieli czas na inne wartościowe rzeczy. Tak więc challenge na dzisiaj będzie:
Zrezygnować z rzeczy, które wam szkodzą.
dziękujemy za uwagę.
Do widzenia.